Witóm na mòjim karnôlu, jô sã nazywóm Adóm Hébel. E, Tu będziemy zajmelë sã rozmajitima bieżącyma sprawama wôżnyma do kaszëbsczi rësznotë, a téż taczima òglowima sprawama. Rôczã baro serdecznie. Dzysô chcemë pòdrechòwac latosy zjôzd Kaszëbów. On béł w Chònicach, w tim gardze béł téż pierszi zjôzd w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokù. To wszëtkò je ùtczenim tegò, że më Kaszëbi wszëtcë nalezlë sã w jednym wòjewództwie. To je swòją stegną téma na apartny dzélëk, jak baro nama pòmògło to, że më jesmë w jednym e, administracjowim fërtlu, e, ale timczasã chcemë pòdrechòwac to, co sã dzało e, na latosym zjezdze. Na początku ò rzeczë, jakô nie je aż tak widocznô. To znaczi ò wëstôwkach. Tak je, pò prôwdze cos taczégò bëło. Jeden sã tikôł Franca Krancczégò, patrona łońsczégò rokù w Kaszëbskò-Pòmòrsczim Zrzeszenim, drëdżi latoségò patrona Jana Trepczika. To je piãkné pòkôzanié tegò, że Kaszëbskò-Pòmòrsczé Zrzeszenié je òdemkłé na rozmajitëch lëdzy w rësznoce, na rozmajité pòzdrzatczi, bò tu jeden barżi pòlonocentriczny, drëdżi kaszëbòcentriczny i Zrzeszenié chcało pòkazac téż, że aùtor kaszëbsczégò himnu je taczi wspaniałi. No dobra, szporteja. Ja so zawiateja, choć ja tych wystawków nie widzę, że Zrzeszenie Zycher nie pokazało Jana Trepcika jak no narodnego dzejarza. Okej, okay, jeśli ktoś to widział i chce mnie poprawić, baro proszę pisać w komentarzach. Ale baro dobrze, że taci wystawci so odbywają, że je leżność też do takiego intelektualnego zgłębiwania swojej juwernoty. Ale są też te, te mniej intelektualne sprawy i temu co chcemy prawie przezdrzec. Na początku mocnej strony. Mocną stroną każdego, oprócz pierwszego zjazdu, je Transkaszubia. Zjazd co może udać albo nie, może bez dobry wiodro albo lechy, ale przejazd Transkaszubią wiedno je dobry. Latos jo jachał do Chojniców auto, a temu nie wiem tego z autopsji, ale moi agencje tam byle i oni wiedzą, że było super. Jeśli idzie o mocne stronę, to gwes mocną stroną jest też to, że sto procent artystów to byle Kaszëbi. My mieli rozmaity muzyczny karna, który występowały po sobie i nie było żadnej gwiazdy roczonej z Warszawy, nie było tak samo też za wiele warszawskich polityków i tego zortu sprawów. Tej, to je baro mocny i to gwes stawio Chojnice w pewna lepszej pozycji jak Lezeno, kiedy wizyta prezydenta Perzinka przesłoniła to, że my Kaszëbi so mogli chwaleć z tym, co my sami mamy z wynygłowuny, bo my woleli słychać to, co ktoś z Warszawy nam opowiada. Taci pewna kolonialny syndrom. Ale są też lechy strony tego wszystkiego. No to chcemy poznać te wtopę. Wtopę są między innymi taci. Jeśli godamy o artystach na binie, to po prawdzie ich było sto procent Kaszëbów, ale jeśli idzie o to, co było gdzie indziej, no to baro wielką fela zrobiły weszezne zrzeszenie, czy organizatorowie rozegracje, to trzeba sprawdzić, kto to zrobił, że e, ledowi artystce, e, a przynajmniej tí folkowi, musieli płacać za stoiście. No to jeśli oni musieli płacać, to prosto oni nie jechali. Jechali na przykład na taką rozegrację jak Płotrownicobrani, które było tego samego dnia. To pòkôzało pò prôwdze baro lëchi efekt, bò jeżlë, bò jô rozmiejã, że òrganizator chce przënômni zwrot kòsztów, jeżlë nié zarobic na rozegracje, ale e, jeżlë widzymë, że nie dô sã tegò zrobic kòmercyjno, no to tegò nie robimë. A tam wëstôwców bëło baro mało i wëzdrzało to baro biédno i je òdjimk, jaczi òblatiwô terô całi internet, to znaczi òscypczi na zjezdze Kaszëbów. To sã pò prôwdze dzeje. I to mòże nie je jaż taczi problem, jeżlë przëjéżdżają so e, sami Kaszëbi, bò më doch wiémë, że to nie je element naszi kùlturë. Ni ma problemù, jeżlë przëjéżdżają Pòlosze, bò no, òni ògarinają, skądka òn je i że to je taczi element cëzy, inwazyjny na tim zjezdze, ale jeżlë przëjéżdżô chtos z zagrańcë i jedze so na e, zjôzd Kaszëbów i chce pòznac naszą kùlturã i widzy te òscypczi, to òn je przekònóny, że to je element naszi kùlturë. Chto do tegò dopùscył, że to tam je, jô pò prôwdze nie wiém. E, pòsobnô wtopa to artyscë. Ja gôdôł baro e, dobrej rzeczë o tym, że sto procent artystów to bëlë Kaszëbi, ale jeżlë më wzérómë na to, jak to wszëtkò bëło zòrganizowóné òd artisticzny stronë, chcemë sprawdzëc na e, stronie Bôłtëcczégò Dzénnika programa zjazdu. E, część artystyczna, trzynasta dwadzieścia, zespół pieśni i tańca Bławatki Chojnice. Super. A teraz dla odmiany, e, piętnaście po drugiej, zespół pieśni i tańca Kaszuby gminy Karsin. Później, jeśli by so nama taką e, konwencję znudzała, to mamy piętnaście po trzeciej Zespół pieśni i tańca Ziemi Chojnickiej Kaszuby. No i wtedy, jak no taką wisienka na torce po, tych, po tym rollercoasterze rozmaitych zortów kaszëbskiej kultury, mamy zespół pieśni i tańca Krebane Brusy. E, I po prawdzie z całym szacunkiem dla każdego z tych karnów, bo one robią super robotę, ale jeśli my mamy jeden raz pod redzim cały czas karna pieśni i tańca, to znowu ktoś może mieć wrażenie, że kaszëbska kultura cało to jest to, co przez te pora godzinów było na binie. Na kamiszku sedzała, piardnąc chca so zes nieważny. I taci elementy po prawdzie e, mogą e, budować lechy obraz kaszëbskiej kultury, nie temu, że folklor je lechy, ale temu, że folklor to doch nie je wszetko. Później pojawiło się, jak Transkasubia odjeżdżała, Wandze Bociny i Gwiazda Wieczór Bubliczci, co było bardzo dobrą udbą. E, ale e, czego zafelało? Zafelało inszego binowego utwórstwa. Nie było żadnego kabaretu. I mnie tu nie idzie o to, żeby jakiś z kabaretów, z jakim ja dobrze zieja, so pokazał, e, ale na przykład nawet koła wiejści gospodyniów. One mają tako, taci super utwórstwo i czemu nie było na to placu? Czemu nie było ani jednego kaszëbskiego stand-upera? Czemu nie było inszych zortów kultury na tej przydny wieldziej binie? To je e, baro wielgo wtopa. No i wtopa numer jeden. Czarny chleb, czarno kawa, czarny piwo, jest zabawa.
Jô rozmiejã, że naszô kùltura mùszi sã kòmercjalizowac i nie gôdóm tegò z żódną szpòrtownoscą, ale pò prôwdze tak je. Baro dobrze, że chtos płacy za reklamã, bò jak rozmiejã, tëli szorëmów to mùszało bëc jakòs òpłaconé, òrganizator miôł z tegò zarobioné i jô to rozmiejã, dzãka temù kùltura sã jesz lepi rozwijô i ò to jidze. Ale ni mòżemë z tim wszëtczim przesadzac. Jô gôdóm, pò prôwdze do ti firmë nic ni móm, jeżlë òni bë chcelë na przikłôd e, so reklamòwac pò kaszëbskù, a widzã, że robią to, e, tej jak nôbarżi nawet na naszim karnôlu je plac na jakąs degustacjã czë cos. O, òperator, widzã, téż je zadowòlniony. E, tak że baro chãtno przejmiemë. E, ale e, mùszimë pamiãtac ò tim, żebë z tim nie przesadzac, żebë to nie przesłoniło nama całi rozegracje. No i to tëli z tëch nowikszich wtopów. E, tej chcemë to pòdrechòwac. E, Zjôzd Kaszëbów w Chònicach béł dobri e, dlô mie, ale przede wszëtczim e, to bëło jakbë jachanié na tim paliwie, chtërne bëło ju zatankòwóné rëchli. To znaczi mój pierszi zjôzd to bëło Bëtowò, jô béł tedë młodi, zbùntowóny, tedë tam grało wiele taczich rockowych karnów, më tam so pòd biną e, bawilë dobrze. E, rok pózni, bòdaj to bëło w Pùckù czë jakòs tak, e, tedë e, Damrockersowie grelë i më bëlë tą zbùntowóną młodzëzną. Dzysô e, ti młodi nie rozmieją tegò e, i tak dalej, to my story wiemy, e, ale e, no, brakło tegò, było pewno za wiele folkloru, no i e, przede wszystkim ja tam jachał, bo ja so ceszył, że ja spotkam ludzi, jakich ja wiedno na zjezdze potykum, że ja so mógł dobrze bawić z nima, przewitać so i tak dalej. E, ale e, tacie pytanie, czy ja z moimi zainteresowaniami, moim nastawieniem do żëcégò i do kaszëbizny, jakby ja nie miał nikogo, kogo ja tam znaję i chcę prosto pojechać na imprezę, czy ja by tam pojechał? Nie. No taka prawda, ja by tam nie pojechał, bo oprócz tego, że tam są fajni ledze, to nie było to na tyle ciekawi, żeby pojechać na drudzi końc Kaszëb i tu po prawdzie, jeśli chcemy e, dali so bawić w, w zjazdę i chcemy przycygać nowych ledzy, takich, którzy może nie sedzą w strzodowiszczu, to my po prawdzie brakujemy zmianów, brakujemy nie doprowadzywać do takich wtopów, jakie były, brakujemy szukać nowych łudbów, szukać e, łudbów dla ludzi z innymi zainteresowaniami i wtedy po prawdzie zjazdy dali będą miały cwek. To tyle na dziś. Bóg zapłac wiele razy, że te dotrzymał, dotrzymała do końca. Ja rocia do subskrybowania, do dawania pajów w górę, no i przede wszystkim do dyskusji. Jaki zjazd wedle waju był najlepszy, jaki był ten w Chojnicach, czego zafelało, czego było za wiele, a czego teli, co miało być. No i e, przede wszystkim mam do waju pytanie, jak wa by chciała ten karnel widzieć, to znaczy jakie tymy mają bez tu rosiwuny, co je dla waju woźny, jako forma by do waju przemawiała. Za tym wszystkim joździa. E, no i jeśli chce to naju wesprzeć, to tyś rocia dołączbę. Do uciecy. Trzemta so.